Hej, hej, witajcie w trzecim dniu Vlogmas. To jest nasz drugi dzień w Berlinie. Jak widzicie, tutaj sobie zorganizowałam małe miejsce do nagrywania przy oknie. Yy, mam...
Cześć.
Cześć.
Lew też jest.
Lew też jest. Widzicie, Lew obiecał, że będzie we vlogach i będzie. Pije kawę, która w ogóle coś tutaj Lew źle zrobił, się wylała z tego kubka, więc...
Pytałem się, czy chcesz dużą, czy małą. Powiedziałeś, że chcesz dużą, więc zrobiłem ci dużą, a że podstawiłeś mały kubek, to już nie moja wina chyba jest, tak?
Podstawiłam jeden taki, jaki był, jaki się mieścił, więc...
No on jest taki, że nie wiadomo, czy to jest duży, czy to jest mały. Ja bym powiedział, że to jest duży, bo małe to jest... Zobacz, nalałem małe i mam jedną trzecią kubeczka.
Mhm. No to też dziwne.
To jest w ogóle Rosenthal.
Mhm. I słuchajcie, jestem tak niewyspana, nie wiem, czy to po mnie widać, pewnie tak, ale poszłam spać dopiero o piątej, bo Lew tak chrapał. Tak chrapał.
Lwy nie chrapią, tylko mruczą.
Warczą, tak chrapał, że rozważałam zvlogowanie tego, serio.
Warczą. Tak, no, ja ci dam.
Mojej bezsenności, kurde, w Seattle z lwem.
Mhm.
No. A druga rzecz jest taka, że słuchajcie, ja nie mogę spać na takich łóżkach hotelowych, jak jest tak zrobione, że jest materac, jest takie miękkie coś, tak jakby taka jest jeszcze pod tym taka miękka kołdra włożona i ja po prostu, słonie nie są przyzwyczajone do spania w takich luksusach, słonie muszą mieć twardy materac, twarde łóżko. Ja nigdy się nie mogę wyspać w takich hotelowych łóżkach, jak jest coś takiego, to jest masakra. Więc do piątej rano siedziałam i pisałam z Karoliną, bo <laughs> łobuzy są teraz w L A. Pozdrawiam ich serdecznie i akurat no różnica czasu sprawiła, że ona tylko na świecie nie spała i mogła <laughs> pisać. A w ogóle yy, żałuję trochę, bo też miałam jechać do... Yy, też miałam z nimi jechać, bo Too Faced nas zaprosiło, ale ktoś ze Stanów nie ogarniał, że u nas są wizy, a ja nie mam wizy i nie zdążyłabym załatwić, bo chyba dwa tygodnie przed nas zaprosili, więc nie zdążyłabym wizy załatwić. A też inna sprawa, że właśnie już miałam zarezerwowany i opłacony ten hotel e, tutaj. W Berlinie już mieliśmy zaplanowany ten wyjazd. No ale może by mi się udało prze, przebukować, no ale tak, nie miałam, nie miałam, nie miałam wizy. No i popisałam z Karoliną i o piątej jakoś zasnęłam wśród, kurde, huraganu, trzęsienia ziemi i
Nie odzywam się do ciebie. Jak możesz takie rzeczy opowiadać, bajki takie widzą?
takie bajki. Słuchajcie, jak pojechaliśmy z Martyną i z Michałem na wyjazd i oni spali w pokoju obok przez ścianę, to Martyna mówi, że on tak chrapał, że ona to słyszała tak, jakby leżał obok niej, a nie w pokoju obok. Bo nikt mi wcześniej nie wierzył po prostu.
Nie odzywam się do ciebie.
Przecież to jest...
Dlaczego ty zdradzasz takie sekrety? Mówiłem ci, że lwy nie chrapią, tylko mruczą.
No bo...
Ja nie wiem, Lew, nie wiem, naprawdę. Ale po prostu jestem... Ale jakoś tak się zebrałam, no właśnie ta kawa mnie. Zaraz może jeszcze jedną sobie zrobię. Ta nawet niezła kapsułka, ja mam niebieską. A ty, twoja?
Ja mam czarną.
Bo ty masz chyba taką, taką espresso, ale... Nie wiem. No i więc wy...
Nawet niezłe, też sobie zrobię jeszcze jedną. Ty chcesz teraz białą czy czarną?
Ale teraz nie rób, bo będzie warczało, bo to też warczy strasznie. <laughs> To się wstrzymaj sekundę.
<laughs> Ciężkie jest życie.
Przy vlogowym słoniu.
Przy vlogowym słoniu, tak.
No i wczoraj posz... A wczoraj nawet nie skończyłam już vloga. Poszliśmy do Paulo, było super i... Także wybaczcie, jeżeli jestem jakaś taka trochę przyćmiona, ale po prostu czuję się jakbym, nie wiem, po imprezie wstała, no bo jak się położyłam spać o piątej, to o. Tak to wygląda. I słuchajcie, mam unboxing.
Czy jak wejdę tam, to będzie mnie widać?
Tak.
Naprawdę?
Tak. Nie, no możesz iść.
Nie, bo...
Wytnę cię.
Tak, na pewno.
I słuchajcie, mam unboxing, bo wczoraj wam pokazywałam, ale już e, potem jak wróciliśmy do hotelu, to już chciałam, nie chciało mi się nic, e, nie chciało mi się nic robić, chciałam się szybko położyć i spać, po czym <laughs> nie poszłam, ale już nie robiła, już nie nagrywałam nic w pokoju i pokazywałam wam wczoraj mały, małe zakupy, więc yy, tak, więc chcę zrobić mały unboxing. Jeżeli ktoś nie lubi takich rzeczy, denerwują go i nie wiem, to niech sobie przewinie po prostu. Taka moja mała rada, bo albo zmieńcie, zmieńcie kanał.
Zmieńcie kanał.
I mam, y, mam, słuchajcie, mam dwie torebki. Y, normalnie to bym miała chyba zapakowaną w jedną, ale po prostu poszłam y, do butiku i najpierw kup-, w, w ogóle to tak, w ogóle to było tak, że pojechaliśmy najpierw do K D W, a mieliśmy najpierw jechać do butiku Chanel i pojechaliśmy i mówię, dobra, to już chodź do tego K D W. Zjeżdżam na dół, a tam butik zamknięty w remoncie. Ja mówię, nie. <laughs> No ale pojechaliśmy do, pojechaliśmy do butiku. <clears throat> No i, i miałam farta, bo to jest rzecz, którą, nie wiem, pierwszy raz oglądaliśmy chyba w Monachium, czyli jak jechaliśmy do Predazzo, czyli to było ile? cztery lata temu? Czy trzy?
No, trzy.
Trzy lata temu. Um, no i od tamtej pory, od tamtej pory to kminie i teraz widzicie, hmm, bo nie wiem. O ja, dostałam, pani mi dała, zobacz, perfumy jakieś małe, te ich chanelowe, patrz, misia, <laughs> misa, misja pewnie.
No, fajnie.
Pierwszy raz dostałam coś.
Tak, pierwszy raz jakiś gifcik włożyli. A mogliby, szczerze powiedziawszy.
Tak, ale bo tam pani jest po, ta pani jest Polką, więc y, może ta pani mi włożyła, czy ta druga pani też mi włożyła? Nie, widzisz, tamta pani mi nie włożyła, czekaj. Teraz co jest co? Tak, to jest to. No więc słuchajcie, właśnie po raz pierwszy trzy lata temu E, oglądałam broszki, no i właśnie przed sezon, nie, to było po świętach i pani w ogóle wyjęła jakieś takie, nie, najpierw nam pani powiedziała, że o, ja nie mam zbyt wiele i wyjęła jakieś takie, jakąś broszkę w kształcie pistoletu, bo wtedy była ta taka kolekcja kowbojska i jakieś takie, no nie, straszne. I w ogóle ja nie wiem co jest, ale po prostu te, nie mogę trafić, te broszki są zawsze wykupione i nie ma nic fajnego, a teraz no w sumie dwie pani nam pokazała i dwie były spoko, nie?
Tak.
Dwie były spoko. Koszt...
Z tych dwóch dwie były spoko.
Z tych dwóch...
<laughs> To się rzadko zdarza.
Znaczy nie, było jeszcze tam więcej, ale te, te co nam pani na początku wyjęła, to wszystkie były okropne, nie?
Tak.
No i dobra, zrobimy wam... Zrobię wam unboxing, ale też specjalnie wczoraj wieczorem jej nie założyłam, bo właśnie chciałam wam rozpakować tutaj. O, jest taka torebka, jest ten kwiatek, no. Ja uważam, że oni to cudnie pakują i ja zawsze u innych vlogerek uwielbiam po prostu oglądać, jak to jest zapakowane. I tu mamy takie pudełeczko. O. Zobaczcie. I te kwiatki zawsze ja sobie zbieram. Mam pomysł, żeby kiedyś coś z nich zrobić, jak będę ich mieć więcej. Tu jest wstążeczka z materiału.
Przepraszam, że tu się tukę.
No oczywiście, widzisz tutaj takie przełomowe, wiesz, rzeczy pokazuję, a ty się tam tłuczesz wieszakami.
No przełomowe, bo w końcu to kupiłaś. No, na szczęście.
Kurczę, przez chwilę myślałam, że pani mi złą broszkę włożyła, wiesz.
A którą w końcu wziąłeś?
Nie, no tą, tą wzięłam. Czekaj, bo tu patrz, jaką ma kieszonkę w ogóle i tutaj. Taka jest.
Jej. Bardzo ładnie.
Taka, o. Tak wygląda. Może tak wam pokażę. No, taka jest prosta, w miarę srebrna. Więc kupiłam tą broszkę i jeszcze oglądałam jedną rzecz. Ale w sumie coś mi się pomyliło. Nie, to lew, lwu się pomyliło, bo źle przeliczyliśmy ze złotówek na euro i mówię, nie, nie, to już nie kupuję. Ale potem wróciłam do samochodu i mówię, nie, to jednak, to jednak nie jest tak, więc wróciłam i w ogóle wchodzę do tego butiku, a ta pani, coś się stało. Mówię, nie, nie, nic. Nic się nie stało, tylko jednak wróciłam po jeszcze jedną rzecz. Co jest lipą, bo to strasznie długo trwa, jak oni to pakują i kasują i...
Tak, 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 rejestrują.
Co Filip na pewno świetnie wspomina, jak z nim byłeś.
Tak, pozdrawiamy Filipa.
<laughs> Jak Tomek z kolegą poszedł, gdzie to było w Mediolanie, mi kupić torebkę, to... <laughs>
Kolega, nie bywając w takim sklepie po prostu, a że było ze czterdzieści stopni, bardzo dużo było ludzi i też generalnie nie było nic.
No. Tak.
Więc się zdziwił, że to tak wygląda, że to jest wszystko nie tanie, a wręcz drogie, a kupuje się po prostu to, co jest.
Tak, jeszcze trwa to strasznie długo, to było...
Trwa to strasznie długo.
Yy, jest kolejka do kasy, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo kasa jest jedna.
No.
Trzeba się zarejestrować, dać dokumenty,
Tak. Tak. No.
więc cała procedura zakupu jest dosyć specy- specyficzna.
Kurczę, zobacz, że to do takiej małej pierdoły dali mi taką dużą książkę i takie duże czyścidełko, bo to jest, patrz, do...
No. A to fajnie, że ci dali takie czyścidełko.
No.
Ja sobie pożyczę.
Dobrze, właśnie tak pomyślałam, że ci się spodoba. Ale właśnie, dobra, jeszcze powącham te perfumy, bo wiecie, wiecie właśnie kminie te Breido, Byredo, nie wiem. I właśnie, ojej, zobacz, lew.
Co?
Jakie słodkie.
Skąd?
Zobacz, jakie fajne, malutkie. Ale ekstra. No, weź się.
Pięknie.
Nie. Popełniły samobójstwo. Dobra, wącham. Zobaczymy, czy to ładnie pachnie, czy nieładnie. Ja bym chciała jakiś nowy perfum. Przedziwny zapach.
Zabrzmiało to niekorzystnie. To
Bardzo, bardzo, bardzo dziwny zapach, nie wiem. Ja nigdy nie wąchałam tych perfum w butiku, jakoś... E, śmierdzi wódą, <laughs> szczerze mówiąc. No zobacz, Lewczek.
dziwne rzeczywiście.
Bardzo dziwne, nie?
Tak.
Może, może po chwili to się jakoś...
Ale nie najgorsze.
Tam się... Nie, dla mnie śmierdzi spirytusem. Serio. Albo jakimś alkoholem. Nie. Ble. No dobra. To to. Wybaczcie, że właśnie widzicie, jestem niewyspana i jestem nieogarnięta. I tu mamy drugą kamelię. I też mamy wstążkę. I mamy ładne pudełeczko. Otwieraj się. I tu mamy torebeczkę na torebeczkę. Tu jest co? Jakaś jeszcze instrukcja obsługi. Jakby to było <laughs> nie wiadomo co. I tu mamy etui na karty. Po prostu. I wzięłam czarne ze złotym C C z kawiorowej skóry. Bo te lambskin są śliczne, ale sam Lew mówił, nie bierz. Nie bierz ich.
Nie, nie, nie. Porysowałyby się, no jak ktoś ma, wiesz, jak ktoś może sobie pozwolić na to, żeby zmieniać to co pół roku, to może sobie brać lambskin, bo jest fajne, ale tak naprawdę no to jest rzecz, którą wkładasz i wyjmujesz dosyć często z kieszeni albo z y, torebki i po prostu będzie się rysować.
No. Tak. A ja uważam, że to jest genialne. Ja już w ogóle nie noszę portfela, bo ja mam w sumie dowód, jedną kartę kredytową i nigdy nie mam gotówki.
A w torebce muszę nosić aparat i inne rzeczy i to jest, albo właśnie no nawet jak idę do sklepu czy coś, to sobie włożę do kieszeni.
O.
Ale wiesz co, to jest takie, że tutaj jakoś ma więcej miejsca, zobacz, że tu całkiem sporo. <clears throat> No i taka pierdoła tylko. I po to się wróciłam, w sumie się cieszę i też właśnie w ogóle pani, która sprzedaje z Polką i w ogóle tam bardzo często potem jak właśnie czekałam na pakowanie i na to wszystko, to też przy, przyszła pani, która była Polką i właśnie mówiła, że też przyszła kupić broszkę, więc pogadałyśmy chwilę. No i właśnie ta pani mówi, że <clears throat> żebym wzięła, że dobrze, że wzięłam, bo rzadko się trafiają te, te kawiorowe i z tym złotym, że ekstra. Także, no, także moje takie dwie, dwie pierdółki. Muszę to tu pochować. To wywalamy, to wywalamy i to zostaje. No więc tak, wczoraj jeszcze jakieś tam pierdoły pokupowałam, ale nie wiem, to albo wam w kolejnym vlogu jeszcze zrobię haul, bo już gadam trzynaście minut, a nie chcę, żeby ten vlog wyszedł jakiś strasznie długi, albo, albo nagram wam jakiś oddzielny film, zobaczymy. <clears throat> Ale pewnie we vlogu wam pokażę. Nie no, te perfumy, ja nie wiem, ale mówiłam wam, że na mnie jakoś też Chanel tak nie za bardzo pachnie. Mm-mm. To jakoś nie, nie moja bajka. No więc dobra, słuchajcie, to my się zbieramy, nie?
Tak?
Idziemy wyprowadzić słonia i lwa na spacer. Mam piękną pogodę i w ogóle nie wiem, czy wam pokazywałam. Tu mamy taki widok, o, na jakiś budynek, ale tutaj widać kawałek tej e, katedry, która jest zawsze w remoncie. Ona jest taka urypana. O. Więc tak, dobra, uciekam. Pokażę wam tylko outfit na szybko. Mam buciory, e, jeansy, pod spodem mam taki szary sweterek. Na to mam ten wielki, luźny sweter, bo w sumie wczoraj chodziłam <laughs> cały dzień bez kurtki, więc dzisiaj sobie tylko wezmę taki luźny sweter. Oczywiście wezmę sobie kurtkę na wszelki wypadek, jakbyśmy gdzieś tam musieli dalej chodzić, ale generalnie cały dzień biegałam w sweterku, więc o, i szalik. O, i tak, tak wyglądam. Dobra, wymarsz!
Wymarsz.
Wyleźliśmy i jedziemy na śniadanie brunch, bo ja wczoraj wyniuchałam, że tam są dimsumy w K D W na górze.
Śniadanko. Późne, późne śniadanie.
I Lew mi wczoraj nie chciał kupić. O, też z Polski, patrz, są Chanel.
Aha.
I Lew mi nie chciał wczoraj kupić, więc...
Słońciu, słońciu, słońciu. Bo ja wiedziałem, że będzie ci potrzebne miejsce w słoniowym brzuszku na inne pyszności.
Mhm. Rozumiem, dlatego Jedziemy dzisiaj. Tu już jarmark pełną gębą. Ciekawe, czy to już pootwierane te budki. Ale idziemy dzisiaj na ten biletowany jarmark.
Możemy. No idziemy, to tam sobie pojedziemy do Lafayette'a i do tego.
Dobrze. Ja muszę wam coś pokazać, bo coś właśnie wyhaczyliśmy i Tomek się zajarał.
Pierwsze co?
Pierwszy prezent dla dziecka, jak tylko...
Pie- pierwszy. Jak tylko już będzie umiał siedzieć.
Czekaj, czekaj. Zobaczcie, małe Audi. R, jakie to jest? R.
R osiem.
R osiem. Jakie zarobiste.
Mistrz.
I to samo jechało, to nie było żadne jakieś... O kurde, ale świeci słońce, nic mnie nie widać.
Nie, elektryczny.
Przyszliśmy w końcu coś zjeść. Przyszliśmy na dim sumę, chociaż nie vlogowałam, ale nie, nie jedliśmy dzisiaj jeszcze nic.
Nareszcie.
Tak się zastanawiałam, że nie vlogowałam od rana i nic im nie mówiliśmy, gdzie byliśmy.
<laughs>
O, idą, idą pierożki. No. Taki jeszcze nie jedliśmy.
Próbujemy?
Próbuj. Przyszła moja zupa. Jakie to jest <laughs> ogromne w ogóle.
Wszystko jest w tej zupie.
Wszystko. Zobaczcie, jakie wystawy ładne. Tam nie wiem, czy widzicie, ale tam się robi wata cukrowa chyba, albo śnieg, nie wiem. Się wszystko rusza.
To chyba śnieg. Słuchaj się.
Tu choinka i też się bombki ruszają. I tu jeszcze jedno. No i jeszcze jedno. Jest Mikołaj przodem dzisiaj. <laughs>
Zarąbiście to wygląda, co?
No.
Pięknie. Ten napis tu jest fajny.
No właśnie, wczoraj tego zapomniałam zvlogować, bo chyba, a, bo inną drogą wracaliśmy. No, ekstra.
Fajna taka prosta choinka. Podoba mi się, że to wszystko jest tylko po prostu na biały kolor podświetlony i tyle.
No. No złoty.
Złoty, masz rację. Jarmarczek. Może przejdziemy się słońcu dzisiaj na jarmarczek?
Możemy.
Jak fajnie będzie po słońcu.